Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania z szesnastego południka wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś nadal o nic nie robieniu. Przeczytałam dziś wyniki ciekawych badań na temat właśnie nic nie robienia. Zabrano studentom media, zabrano telefony, zabrano gazety, zamknięto w laboratorium przez piętnaście minut i kazano nic nie robić. Było to bardzo trudne zadanie i każdy z nich ocenił, że rzeczywiście skala trudności z tym nic nie robieniem jest bardzo duża. Co się później okazało, zrobiono to samo badanie wśród osób starszych, którzy wydawałoby się, że łatwiej im będzie przeżyć bez mediów, ale im również było ciężko wykonać to zadanie. Jeszcze trudniej było, kiedy to zadanie przeniesiono z warunków laboratoryjnych do domu i mieli wszyscy nic nie robić przez piętnaście minut, tylko siedzieć, rozmyślać i marzyć. No, wielu z nich przyznało się później, że nie wytrzymało i wzięło gazetę, włączyło telewizor bądź włączyli radio. Później przyszła kolejna faza eksperymentu i zaproponowano tym testerom, że jeżeli chcą, żeby skrócić ten eksperyment, czyli żeby mniej nic nie robić, no to będą ich razić prądem. <laughs> No i co się okazało? Że prawie pięćdziesiąt procent zgodziło się na lekkie porażenie prądem, żeby skrócić okres nic nie robienia. Jakie wnioski z tego płyną? Że nie lubimy nic nie robić. Osoby, które nic nie robią, są postrzegane jako mniej inteligentne, jako nieroby. Traktuje się to troszeczkę, wiecie, tak jak, nie wiem, ławeczka z rancho, kiedy tam pijaczki sobie siedzą i nic nie robią. A jak my nic nie robimy, no to też jesteśmy trosz-, troszeczkę takimi nierobami. Inne wyniki badań natomiast mówią, że czasami nic nie robienie i ponudzenie się powoduje większą regenerację sił. Zatem na pewno na wakacjach polecam nic nie robienie. I to nieprawda, że ci, którzy nic nie robią, są mniej inteligentni. Pamiętaj o tym. Żeby się dobrze zregenerować, nic nie rób. Albo rób nic. Miłego dnia.